Mi się podoba. Budują, tak, tak, dobra. Jeszcze jedna kapliczka będzie potrzebna do zbudowania. O, trochę chorych spadło. Nieznacznie. Ważne, że nieznacznie. Kurde, węgla nie ma. Ale nie ma tego złego, bo wolny. Wy od razu musicie iść zbierać. Dobra, to się zaraz ogarnie. Jeszcze skończyli? Nie, nie skończyli. To powinno wystarczyć. Jeżeli przyjdą, to powinni... Przyjdą? Jest dobre pytanie, czy oni tam w ogóle przyjdą? Który przestał działać. Wiem, że przestał działać. Nie może się naładować. Dużo rzeczy idzie źle, ale pracownicy idą tu? Cokolwiek. Zbierać. Ten węgiel. Jest, mam. Wystarczy pierwszy poziom pary na ten moment. Tak.
Night is coming. Put down your
To nie starczy na długo? O nie, no powinno chwilę podziałać, dobra.
Izolację mogę od razu zrobić, dobra. Czas wolny. Zabrać. Coś takiego. Mam dużo tych, dobra. Teraz. Mi stali, żeby jeszcze postawić, ale to zaraz się ogarnie. 4 potrzebuję zapewnić, dobra. Inżynierów mam jeszcze wolnych, czyli mógłbym logię. A, stal, no tak. Szczerze, na chwilę wezmę go do tego i mi zbierał tej stali. To jest potrzebne. Tu w ogóle teraz muszę zrobić coś takiego.
Listen, everyone. New law is signed.
Jest to nadzieja. Dobra. To mogę postawić jedną tu. A, dobra, na razie powoli. A jeszcze właśnie stali 10. Ładnie się łapie jeszcze w zasięgach.
Teraz tak, ty zmieniasz już, idzie z powrotem do drewna. Stąd. Czy ja nie przerwałem przypadkiem jeszcze zbiorów? Chyba tak. Ups. Jest nadzieja. Musi być ktoś zatrudniony. A, to nie ma znaczenia jak to. Dobra. Akurat inżynierów mam wolnych, to nie jest problem. Mogę zrobić, włączyć im ten. Jeżeli to coś zmienia w ogóle. Chłodno, chłodno. Ciekawe. Stal. O, dobra. Pytania. Zaraz będzie czas wolny. W sumie mogę już ich stąd pozabierać. Paru.
Workday ends. It's time off.
Na razie jest stabilnie, bym powiedział.
Get going. Time to earn your bread.
W sumie zasoby bym postawił drugą hutę może. Przyda się mieć więcej stali. Okej. Tak, niektórym już tu pozamieniam, to wymaga ode mnie 10 stali. Właśnie, to nie zmieniam. Robię dalsze badania. Będę potrzebował no iść dalej jakby z tym. Nie odblokuję w ogóle szpital. I ocieplanie. Dobra. Go z tym.
Sieja wzrośnie. Muszę wprowadzić jeszcze to.
New law! A new law has passed.
Racji. Szczerze. Węgla mam full. O, coś, co mi się podoba w tym momencie. Skład zasobów.
Time to plant crops.
Żeby nie zniszczyć sobie żadnych tych.
Work out today.
To jeszcze nie jest problem, ale widzę, że będę musiał pomyśleć nad tym. Jeśli co najmniej dwóch. W sumie. A, nie mogę jeszcze. Dobra, tu będę musiał drugi wrzucić poziom, co nie? Tak.
Brace yourselves. Cold is coming.
No.
Work time. Get back to work.
Myślarskie. Nie. Hutę parową mogę wziąć ewentualnie. Tartak parowy. Tak myślę. Powiedzka, to by było spoko. Dobra, muszę poczekać na stal w tym momencie. Czyli robię coś takiego, że wszystkich wycofać stąd. No nie wszystkich, ale część. Było 6 godzin. Wezmę. I żeby też zwiększyć wydajność, tu wezmę drugą kapliczkę. Samo tutaj też. O, to się chyba stakuje. Ej, zdążyli.
Teraz to. Czas wolny.
Gather your tools. The shift is ending.
Skoro zdążyli tam, to właśnie tego nie. Dobra. Skoro zdążyli, to mogę. Potrzebuję aż tylu. Dadzą tyle samo. Zacząłbym powoli odmieniać. Chociaż dwa. Dobra. Akurat mogę. Pytanie, czy będę miał czas? Tak.
Hear me, hear me. New law in the city.
40. A, dobra. Generator będzie mniej teraz brał. Okej. I chyba jeszcze nie zbierają. No nie, wróć. Hutę parową. Dobra, potrzebuję jeszcze jeden postawiłem, to jeszcze dwa. I teraz tak będę potrzebował prędzej czy później postawić tego. Coś takiego będzie. A, i potrzebuję jeszcze, dobra. Akurat. Potrzebuję postawić jeszcze jeden barak zbieraczy, z tego co widzę. Zrobię kolejny węzeł, co... Zadowolenie akurat jest niskie. Dobra. Wszystko się trzyma póki co. Tak, tu już zebrali, ci zebrali. Ci jeszcze zbierają.
Work time. Get moving.
Jeszcze zbierają, jeszcze zbierają, dobra.
Żeby zebrali jednak. Najszybciej. Węgla zaraz nie będzie. W sumie tu jeszcze tak, węzeł grzewczy. Huta parowa, dobra. Dużo stali potrzebuję. Ale potrzebuję, bo ona mi daje prawie 2 razy więcej stali. I pracujcie. Ten, ale dobra, wróć. Zadania. Ocieplenie baraków zbieraczy, ulepszenie. Wezmę to. Co?
Finish your labors, people. The workday is up.
Zbieram z innych tych, bo coś ci zbieracze niekoniecznie zbierają mi tego węgla dużo. To mnie dziwi trochę. Mam 40, potrzebuję 50. Dobra. Jeszcze jest dwóch bezdomnych? A, huta parowa. Jedna godzina. Dobra. Robię coś takiego. Działa chwilę dłużej. Oj. Pracy.
Fortified
Dobra, ci co tu pójdą, muszą mi na chwilę zbierać trochę tego. Zebrali. Zebrali. Zebrali i zebrali. Tu już mam trochę węgla. Z powrotem odpalić. Tyle zasobów do zbierania w zasięgu. A.
Oni dopiero, kurde. Dobra. Jeszcze nie mogę. Dobra, na razie badaniami się wstrzymam, bo chciałem już kolejny poziom odblokować.
Finish your labors, people. The workday is up.
Mieli chłodniej. Ale mogę coś takiego zrobić. Chyba mi schodzi tyle samo węgla. Nie głupie. To tak zrobię, że po prostu postawię drugi młot węglowy. Nie muszę nawet. A. Zapomniałem wyłączyć overdrive'a. Dobra. Czytuję autosave'a. Jest moment z... Moment. Tutaj przypisałem ich tak. Tak może zostać. Tu nie... To jest moment... Dobra. Widzę. Młot węglowy. Ale mnie cofnęło. A, wait. Dobra.
Listen, everyone. New law is signed.
No, kawałek mnie cofnęło.
Czas odpoczynku. Czas pracy. Im pozwolę dokończyć.
Work.
Który jeszcze pracuje, dobra. Tu. Tu. Tutaj stąd 10 muszę zabrać. Mam na ten. Muszę patrzeć na overdrive'a. Czas wolny.
Day ends. It's time off.
Ile starczy? Około jednego dnia. Dobra. Sprowadźmy. Potrzebuję. Właśnie potrzebowałem.